Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak w programie Mówiąc Krótko, w programie o książkach, bywa, że i o czasopismach. Ostatnio jakoś dłużej nie było, tak się jakoś złożyło. Mam nadzieję, że tego nagrania nie będą zakłócać hałasy, które dobiegają z miejsca niedaleko stąd. Odbywa się jakiś koncert. Słyszałem dawno temu, że koncerty miały się odbywać na nowym, cudownym stadionie, który wybudowano we Wrocławiu, ale widać, stadion jest zbyt daleko od centrum i koncerty odbywają się w miejscu, które moim zdaniem nie jest do niego przystosowane, nie jest przystosowane do takich imprez. W pobliżu są osiedla mieszkaniowe, no i niestety <laughs> w nocy słychać łomot. Nie wiem, jak to długo potrwa. Mniejsza o to. Otóż zaryzykuję, że będę monotonny. Proszę Państwa, proszę Państwa, Ludwika Gacek, Ludwika Gacek, Oczy Królowej, cykl powieściowy. Już mówiłem o pierwszej części, Skarb Pustyni. Polecam, kto nie czytał. Zarówno polecam tym, którzy lubią dobrą fantastykę, jak i generalnie dobrą rozrywkę, ale taką rozrywkę, która nie jest pusta. I postanowiłem powiedzieć znowu parę słów o Ludwice Gacek. Otóż przeczytałem już pierwszy tom z części drugiej tego cyklu, który jest zatytułowany W stronę światła. Jestem w dalszym ciągu pod wrażeniem talentu autorki, zdolności snucia ciekawej, wciągającej opowieści i kreowania postaci, które się lubi i których losy chce się śledzić. Jest przede mną jeszcze tom drugi i powiem szczerze, że trochę zwlekam z lekturą. Wprawdzie już, już powoli zacząłem, zacząłem czytać tę książkę, ale się jeszcze wstrzymuję, dlatego że wiem, że mnie wciągnie. A niestety nie jest to koniec historii i wiem, że trzeciej części jeszcze nie ma na rynku. Przynajmniej ja nie widziałem. Zdaje się, że na stronie też wydawnictwa trzy dom, które wydało te wszystkie tomy, też nie ma zapowiedzi części trzeciej. Więc jeszcze, jeszcze zwlekam, bo wiem, że jak skończę, to będę chciał wiedzieć, co wydarzy się dalej.
I dlaczego mówię znowu o Ludwice Gacek? W zasadzie to chciałbym już zaprezentować całość tego cyklu, czy przynajmniej całość tej części drugiej. Otóż między innymi dlatego, że w programie, w najnowszym programie BookTube, który ukazał się w tym tygodniu, poświęciłem ten program lekturom na, lekturom na wakacje i postanowiłem tym razem, w tym roku polecić trochę różnych rzeczy z literatury pięknej, przede wszystkim opowiadania i powieści. I rzecz jasna, zwróciłem uwagę na cykl Ludwiki Gacek. Raz jeszcze podkreślam, wydawnictwo trzy dom wydało te książki. I w tym odcinku spytałem się prowokacyjnie, albo może zacznę od tego, ponieważ w tytule odcinku jest mowa o polskim Tolkienie, to ktoś w komentarzu, nie zawsze czytam te komentarze, ale czasami mnie ciekawi, co ludzie piszą. Zwłaszcza cenię sobie te komentarze, które są merytoryczne i wnoszą coś, co umożliwia mi też poprawę tych programów albo może zwracanie uwagi na pewne szczegóły. Pomijam już tam jakieś różne złośliwości. Otóż jeden z komentatorów się obruszył i tam się wywiązała jakaś dyskusja na ten temat, że porównywanie Ludwiki Gacek do Tolkiena to deprecjonowanie w zasadzie autorki. I, i no, chciałbym zwrócić uwagę tutaj na to, że dokładniej to sobie wynotowałem, żeby tutaj nie przekłamywać. Spytałem się tak, czy Ludwika Gacek, czy ma szansę zostać kimś w rodzaju polskiego Tolkiena? Zwracam uwagę na to, że powiedziałem kimś w rodzaju polskiego Tolkiena. I powiedziałem to celowo w taki sposób, bo cykl Oczy Królowej Ludwiki Gacek nie jest cyklem, który by naśladował sposób, styl pisania Tolkiena. Kimś w rodzaju Tolkiena, czyli chodzi mi, jak przytomnie ktoś tam odpowiedział na ten komentarz, o rangę autorki. I nawet odpowiadając sobie na to pytanie, jakby w tym odcinku powiedziałem oby, oby, oby kimś takim była, oby kimś takim została. I teraz wyjaśnię jeszcze jedna, jedną rzecz. Oczywiście tytuł tego odcinka był prowokacyjny, żeby trochę też przyciągnąć uwagę, ale także żeby zwrócić uwagę na samą autorkę. Powiedziałem celowo kimś w rodzaju polskiego Tolkiena, bo Ludwika Gacek w swoim cyklu pisze inaczej niż Tolkien. Chodzi mi o sam wątek chrześcijański. Koncepcja Tolkiena, tak samo jak zresztą C S Lewisa, na przykład w Kronikach z Narnii, była taka, żeby motywy chrześcijańskie zawrzeć w powieści nie wprost. To znaczy na przykład nie ma tam ukrzyżowania, ale jest ofiara, ofiara składana i, i tutaj w Kronikach z Narnii nie jest to Chrystus, ale jest to lew. I jest tam tych nawiązań takich do chrześcijaństwa nie wprost, nie poprzez na przykład wizerunek krzyża, nie poprzez na przykład ofiarę mszy świętej. Jest tych nawiązań sporo i te motywy, te wątki chrześcijańskie są w, u C S Lewisa zawarte i tak samo jest w, Tol- w powieści, w trylogii Tolkiena Władca Pierścieni. Natomiast Ludwika Gacek pisze w inny sposób. U Ludwiki Gacek mamy świat po wielkiej katastrofie, katastrofie, która wydarzyła się, czy wydarzy się w przyszłości. W każdym razie w tym powieściowym świecie się już wydarzyła i chrześcijanie są tutaj grupą prześladowaną. I u Ludwiki Gacek mamy zarówno msze, mamy modlitwy, mamy nawiązania do Pisma Świętego, wprost są te nawiązania, mamy też cuda, mamy niezwykłe zjawiska, mamy sny, mamy nawet ba proroka, więc jest tych nawiązań do chrześcijaństwa i wątków chrześcijańskich, które są przedstawiane wprost, dość sporo. I nawet jeśli są jakieś niezwykłe interwencje, cudowne interwencje, to jednocześnie Ludwika Gacek bardzo realistycznie pokazuje to, czym jest wiara, czym jest zmaganie się z wiarą i niewiarą, a nawrócenie bywa, że nie jest ostateczne, że po jakimś czasie na przykład bohater tej powieści zaczyna racjonalizować to, czego doświadczył i tłumaczyć to zjawiskami naturalnymi. A więc wydarzył się cud, a bohater tłumaczy sobie, że może na przykład mu się coś wyobraziło, a w rzeczywistości były to czynniki naturalne. A więc Czy Ludwika Gacek jest kimś, czy ma szansę zostać kimś w rodzaju polskiego Tolkiena? Nie wiem, ale myślę, że ma szansę taką rangę jak Tolkien w kulturze angielskiej i generalnie na świecie jako, jako twórca uzyskał. Ludwika Gacek w pewnym sensie taką szansę ma, dlatego że potrafi bardzo ciekawą fabułę skonstruować, ciekawą intrygę, potrafi wciągnąć czytelnika w ten swój świat, a także bez, moim zdaniem, jakiegoś dydaktyzmu pokazać istotę chrześcijaństwa, istotę, ba, wręcz katolicyzmu i piękno katolicyzmu. I zmaganie się także z wiarą, niewiarą, z zaufaniem Panu Bogu wtedy, kiedy nie doświadcza się go być może w taki sposób, jaki doświadczyło się w którymś momencie życia. A więc podsumowując, bo widzę już po czasie, że się trochę rozgadałem, zachęcam do lektury Oczu Królowej Ludwiki Gacek i myślę, że nie jest to tylko moja opinia, że jest to znakomity cykl powieściowy. Myślę, że znakomita lektura, polecam raz jeszcze, tak jak polecałem w programie BookTube, znakomita lektura na lato. I mam nadzieję, że jak przeczytam drugi tom drugiej części, że się nie zawiodę i będę z niecierpliwością wyczekiwał części trzeciej. Dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że nie zanudziłem, bo jak powiedziałem, troszeczkę się rozgadałem. Jeśli spodobał się Państwu ten odcinek, proszę o polubienie pod spodem. Jeśli generalnie podoba się Państwu to, co robię, proszę o subskrypcję albo o subskrypcję po to, żeby się przekonać, czy faktycznie warto te odcinki programu cyklu Mówiąc Krótko oglądać. I proszę też o udostępnianie linków w innych mediach społecznościowych, po to, aby jak największa grupa widzów ten program oglądała. A jak już wielokrotnie mówiłem, zależy mi na promowaniu dobrej książki katolickiej, konserwatywnej i takiej książki, w której można znaleźć piękno, prawdę i dobro. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z cyklu Mówiąc Krótko. Z Panem Bogiem.